Cześć, witajcie na kanale Napęd na 4. Dzisiaj prezentujemy nowego Forda Kugę. Zapraszamy na szybkie wrażenia, szybki test. Przede wszystkim jesteśmy w stanie zaobserwować, że mamy z przodu światła do jazdy dziennej. W sumie cały reflektor jest w technologii LED. Kamera z przodu i z tyłu też jest. Czujnik wykrywania pieszych. Światła przeciwmgielne. Samochód znajduje nam się na kołach 19-calowych. Naprawdę fajnie to wygląda. I zaciski są kolorowe. Takie szybkości dodaję, bo są czerwone. Lusterka podgrzewane. Przejdźmy sobie do tyłu samochodu. Klapa otwierana elektronicznie. Tutaj podświetlenie LEDowe. Fotele składane w proporcjach 60-40. I przejdźmy sobie na fotel kierowcy. Mamy tutaj 10 głośników plus subwoofer, naprawdę daje to radę. Niestety nie da się tutaj otworzyć tego na filmiku. Przed nami ukazuje się wyświetlacz 12,3 cala, w pełni konfigurowalny. I mamy tutaj różne tryby jazdy. Na środkowej konsoli mamy ekran dotykowy, 8-calowy. Poniżej mamy ustawienia nawiewów, podgrzewanie foteli. I tak samo warto o tym wspomnieć, że szyba jest podgrzewana, przednia szyba jest podgrzewana, jak i izolowana akustycznie. I tak samo jest podgrzewana kierownica. Ładowanie indukcyjne, USB i USB typu C, więc naprawdę fajna opcja. Schowki regulowane, możemy sobie dostosować do własnych potrzeb. Tak samo podłokietnik regulowany. A z tyłu na kanapie jest dość dużo miejsca. Fotele obszyte skórą ze wstawkami alkantary. Fotele z tyłu są podgrzewane dwustopniowo. O, fajnie. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do subskrybowania, komentowania, oceniania kanału. Do zobaczenia. Cześć!